Jo, siemanko, z tej strony Miłosz. Dzisiaj gramy w Minecrafta. No i dzisiaj zrespimy pieska będziemy mieli. Zrespimy pieska. Teraz musimy kość wziąć. Poszukamy kości. I zostawcie pod tym odcinkiem trzy łapki w górę, subskrybujcie kanał i dżindolcie dzwoneczkiem. Dobra. Piesek nasz kocha i jeszcze jedna rzecz. Musimy wziąć, zmalować mu obrączkę. Niech dobra. No i mamy pieska. No i w tym odcinku jeszcze chcę zrespić konia. Ale to już jest inna rzecz, bo nie muszę respić konia. Mam tutaj na wiosce. Jest moja nowa wioska akurat. To jest, to jest parę świnek. Taki koniczek. A mojego pieszka jeszcze nazwiemy. Villagerowie robią boby. Małe. Będę podglądywał ich. No i mają małe boby. Okej, to teraz musimy wziąć znacznik. Szukamy znacznika, znacznik, znacznik. Gdzie tu może być? Jest. Najlepiej kowadło. Nazwiemy go Mał Piesio. A gdzie tu postawić? Enchant... Nie. Nazwiemy go Piesio. Ma. Mamy Piesio. Jak tam Piesio? Też masz na imię? Masz. No bo siedź na łóżku sobie. Teraz o, jeszcze konika nie będziemy nazywać. Siodło. Na pewno. Nie ma siodła, nie pokazuje? Nie. Chyba, bo ja tam nie rozkminam. Um, teraz szukamy siodełko, siodełko, siodło, siodło, siodło. Siodło. Mamy to zbroję dla konika. Jeszcze musi nas pokochać. Ale to na pewno nas pokocha. Jak nas nie pokocha, to nie będzie fajnie.
Bo siedem, siedem. Ja by tego konia zabił. Z mojego miecza. Raz go uderzyłem. Dobra, kochana. Jakby drugi raz no po koniu. No. Konika mamy. A tutaj będzie siedział. Ile mu serduszek zadało. Jak on by prawie umarł. Ale żyje. No i teraz idziemy nazwać konika. Musimy najpierw imię mu dać. No. Nazwiemy go Ryszard. Ryszard. Okej, Ryszard. Nie ci piesku. Pieska nie damy imię. Chciałem dać pieskowi imię. On już ma. O, się ciemno robię, muszę szybko, szybko, szybko. Masz na imię? Jest Ryszardzik. Teraz idziemy się przespać. Ja już nie umiem widzicie co? Villager. Maja się kłady. No i w tym odcinku to jest na tyle. No to pa pa!